Takie było powitanie nowej Zielonej Góry. Z pompą huczne i historyczne. Tym razem Zielona Góra świętowała nie tylko z powodu Nowego Roku, ale także z powodu awansu w hierarchii największych miast w Polsce. To był najważniejszy spośród wszystkich powodów do iście szampańskiej zabawy. Na szczęście w głowach nie zaszumiało na tyle, aby doszło do jakiegoś nieszczęścia.
Policjanci wprawdzie interweniowali ponad stukrotnie i oczywiście większość interwencji związana była z alkoholem lub z zakłóceniami ciszy, ładu, ale wiadomo, że w tym dniu bardzo dużo osób bawiło się na, w różnych miejscach. Niemniej jednak oceniamy tę sylwestrową noc oraz Nowy Rok jako bardzo bezpieczne.
Zielonogórska policja chwali mieszkańców za świętowanie z głową. Rozsądkiem na drogach powiatu wykazali się także kierowcy. O pechu mogą mówić jedynie uczestnicy kolizji, ale co najważniejsze, wśród prowadzących ani w Sylwestra, ani w Nowy Rok nietrzeźwych nie znaleziono. Oby tak nie tylko przez kolejne trzysta sześćdziesiąt cztery dni.
Zatrzymanych zostało dziewiętnaście osób, które zostały odwiezione do Izby Wytrzeźwień. Jeśli chodzi o nietrzeźwych kierujących, zatrzymane zostały dwie osoby, ale tylko w dzień w Sylwestra, w ciągu dnia. Wczoraj nie zatrzymany został nikt. Dzisiaj również był trzeźwy poranek zorganizowany w Raculi, także nie został zatrzymany żaden nietrzeźwy kierujący.
Jaki nowy rok, taki cały rok i oby tak też było. Niech nam nie zabraknie rozsądku w całym dwa tysiące piętnastym. Życzmy sobie całorocznej zabawy tylko z głową.